Ostatnio Oskar Dorosz został zatrzymany pod zarzutem nieumyślnego spowodowania śmierci jednego ze swoich pacjentów. Media również raportują, że przynajmniej dwoje z jego pacjentów doznało trwałej niepełnosprawności z powodu zaleconego przez Oskara leczenia. Ale to nie koniec zarzutów. Podobno Oskar Dorosz miał zarobić w zeszłym roku ponad 4 miliony złotych, a zgłosił do opodatkowania tylko 2,8 miliona, co może wskazywać na oszustwa podatkowe. Przestępstwa nie zostały Oskarowi udowodnione i Oskar pozostaje niewinny do udowodnienia winy. To wideo będzie odnosiło się do reakcji mediów na zaistniałą sytuację.
Zajmuje się tym, czym się zajmuje, czyli właśnie naturopatią. No to w takim razie pójdźmy może do definicji, bo jedno to to, co nam mówi pan Oskar. To teraz weźmy i nie staram się tu być specjalnie złośliwy. Biorę naturopatię z Wikipedii, ok? Zbiór pseudonaukowych twierdzeń, idei lub praktyk zaliczanych do paramedycyny.
Stanowisko mediów można podsumować w ten sposób. Oskar Dorosz był oszustem, więc jedyne właściwe i bezpieczne miejsce, gdzie ludzie mogą się leczyć i chodzić po porady medyczne, to lekarze. Cała naturopatia i cała medycyna alternatywna to oszustwo i pseudonauka. Uważam, że media redukują i generalizują tę sytuację i przedstawiają ją stronniczo, a nie obiektywnie. Media powinny służyć społeczeństwu i pomagać ludziom, a to, co mówią w tej sytuacji, nie jest pomocne, a nawet może skutkować dokładnie odwrotnym rezultatem niż zamierzony. Na ten temat będzie to wideo, ale zanim przejdę do tematu medycyny konwencjonalnej i alternatywnej, na początku chciałabym zająć się tematem samego Oskara Dorosza. Dlaczego Oskar Dorosz budzi tak wiele kontrowersji? Po pierwsze, zarobki. Oskar Dorosz podobno zarobił nawet ponad 4 miliony, czyli średnio około 11 tysięcy złotych dziennie z wizyt pacjentów oraz sprzedaży suplementów. Żaden lekarz w Polsce nie ma takich zarobków. Przeciętny lekarz rodzinny w Polsce zarabia około 170 tysięcy złotych rocznie. To ogromna różnica, prawda? Jako że konsultacja u Oskara kosztowała 350 zł, zdaje się, że to suplementy były głównym źródłem jego dochodów. Pytanie, jakie musimy zadać w świetle tak wielkich kwot, to jest, czy celem Oskara faktycznie była pomoc pacjentowi, czy jego celem była sprzedaż drogich i zbędnych suplementów i wzbogacenie się ich kosztem. Jako że nie mamy opinii sądu, możemy na razie powiedzieć, że uczciwość Oskara Dorosza jest przynajmniej pod znakiem zapytania. Reportaże, jakie widzimy w mediach, słusznie zauważają te kwestie, ale media nie ograniczają kwestii Oskara Dorosza do Oskara Dorosza, tylko idą dalej. Naturopatia to pseudonauka. Alternatywna medycyna jest niebezpieczna. To są wnioski wysuwane przez media na podstawie czego dokładnie? Omówmy, dlaczego ludzie w ogóle interesują się medycyną alternatywną i naturopatią, którą możemy traktować jako podzbiór medycyny alternatywnej. Moim zdaniem przynajmniej jednym z tego powodów są ograniczenia medycyny konwencjonalnej. Jeśli chodzi o te ograniczenia, choroby przewlekłe traktowane są jako nieuleczalne. Często oferuje się leczenie objawowe, nie mówiąc już o tym, że niektórzy lekarze odsyłają Pacjentów z prawdziwymi problemami do domu, mówiąc, że ich problem jest natury psychicznej. Najczęściej kiedy problematyka symptomów czy choroby wykracza poza ich wiedzę. I nie zapominajmy o tym, że leki mają efekty uboczne, których część pacjentów próbuje uniknąć. Medycyna jest zachowawcza, ze sztywnymi procedurami i zasadami. Poniekąd słusznie, ponieważ znaczy, że jest to struktura usystematyzowana i w pewien sposób przewidywalna. Nie można powiedzieć tego o medycynie alternatywnej, która stara się znaleźć sposoby na to, co medycyna konwencjonalna pozostawia bez odpowiedzi i również kwestionuje jej założenia. Elementy medycyny alternatywnej trafiają do medycyny konwencjonalnej cały czas i przynosi to korzyści pacjentom. Na pewno każde z Was słyszało o osteopatii albo chiropraktyce. Obydwie były częścią medycyny alternatywnej, zanim weszły do mainstreamu. To samo dotyczy medytacji, hipnozy klinicznej, diety ketogenicznej czy nawet stosowania probiotyków i prebiotyków. Proces, w jakim te rzeczy dostają się do medycyny konwencjonalnej, przebiega w taki sposób. Najpierw obserwujemy indywidualne przypadki ludzi i patrzymy, że coś zdaje się im pomagać. To się nazywa dowodem anegdotalnym. Dowód anegdotalny, obserwacja, staje się hipotezą. Potem potrzebujemy badań naukowych, aby tę hipotezę udowodnić. Potem udowodniona hipoteza jest uznana przez system medyczny i lekarze włączają ją do swojej praktyki. Nie. Część udowodnionych naukowo praktyk nigdy nie dostaje się do systemu medycznego. A jeśli chodzi o te, którym się to udaje, według badań zajmuje to średnio 17 lat, żeby dany fakt, hipoteza, która została udowodniona, dostała się do medycyny klasycznej. Nazywamy ten fenomen luką translacyjną i prawdę mówiąc kwestionowałabym nawet te 17 lat. Według mnie zajmuje to dużo więcej czasu. Te rzeczy, nowe eksperymenty i naturopatia, która w dużej mierze to sprawdzenie starych, ludowych sposobów, są w sumie określane mianem medycyny alternatywnej. To pojęcie jest tak luźne, że ciężko je zdefiniować. Patrząc na to pobieżnie, pacjentom może być ciężko orzec, co może być rzetelne, a co nie. I czy eksperymenty nie skończą się źle dla niektórych. Więc i lekarze, i media pozwalają sobie na generalizację, wrzucając rzeczy udowodnione naukowo i niepraktykowane, razem z dowodami anegdotalnymi, czasami w setkach tysięcy, razem z błędnymi radami i oszustami do jednego worka. Ponieważ nie wierzą, że jeżeli dadzą ci dostęp do tych informacji, to będziesz w stanie podjąć właściwą dla siebie decyzję. Mówi to trochę o opinii mediów na temat społeczeństwa, ponieważ jedyne założenie, jakie jest możliwe, aby wysnuć taki wniosek, to że społeczeństwo jest nieracjonalne i nie jest w stanie podjąć rozsądnych i właściwych decyzji, gdy przedstawi się im nieocenzurowane informacje. One za to wiedzą, co jest dobre, a co złe. Nie zgadzam się z tym. Po pierwsze, to nie jest tak, że medycyna jest całkowicie bezpieczna. Lekarze popełniają błędy z poważnymi konsekwencjami dla pacjentów, a firmy farmaceutyczne co roku wypłacają miliony w odszkodowaniach. Jeśli uważasz, że system medyczny jest całkowicie bezpieczny, to się mylisz. Ktoś wyrwie to zdanie z kontekstu. Nie mówię, żeby nie chodzić do lekarza w ogóle.
I system medyczny oczywiście ma swoje mocne strony, ale błędy się zdarzają i leki to nie są substancje bez zagrożeń. Drugs are drugs. W kwestii wykazywania rzeczy, gdzie medycyna alternatywna się myli. Tak, media powinny to robić, ale w wyważony sposób. Nie można wrzucać do jednego worka leczenia raka rozpuszczalnikiem i stosowania wysokich dawek witaminy D, którą sami lekarze przepisują osobom z wysokimi deficytami. Jeżeli media będą wrzucały te rzeczy do jednego worka, to jeśli jestem osobą, która miała przepisane 300 jednostek witaminy D w zastrzyku domięśniowym, co jest przepisywane przez lekarzy i dostępne w wielu klinikach, na przykład w Warszawie, jest ryzyko, że sama też wrzucę obydwie te rzeczy do jednego worka i widząc, że dziennikarz myli się w jednej kwestii, uznam, że myli się również w tej drugiej. Gdy ktoś stawia znak równości pomiędzy jakimiś dwiema rzeczami, to stawia znak równości. To działa w dwie strony. Ludzie muszą mieć prawo dostępu do informacji, podejmowania własnych decyzji i wysuwania własnych wniosków. W ten sposób wdrażane były nowe metody leczenia od milionów lat i bez wątpienia osiągnęliśmy sukces ewolucyjny, o czym świadczy fakt, że odbywamy tę rozmowę. Tak, część zasługi za to ma medycyna. Ale medycyna również powstała przez obserwacje ludzi, dowody anegdotalne i eksperymenty. Wolny dostęp do nieocenzurowanych informacji jest fundamentem, na którym nasze społeczeństwo jest zbudowane i pośrednio czynnikiem odpowiadającym za nasz sukces ewolucyjny. A Oskar Dorosz, oszust czy nie, nie jest równoznaczny medycynie alternatywnej i tym samym nie może być podstawą do jej odrzucenia.